Lady Kensington, cóż za spotkanie na środku morza.
Lady Teasdale, <laughs> doprawdy, jak to dobrze panią widzieć.
Och, wspaniale móc odpocząć po trudach tygodnia.
<laughs> Dobrze powiedziane, kochana.
Pani wybaczy, ale chyba upuściła pani swoje futro. Sądziłem, że zwierzęta są zabronione.
W szczególności gryzonie.
O! O!
Och, mężu, tak bardzo tęsknię za Fifi, że wydaje mi się, że słyszę jej głos.
Niemożliwe, to pewnie któraś z mew.
Jestem pewna, że kot i mysz poszły gdzieś tam.